Cześć, czołem, Tomek z Q21 z tej strony. Witam Was serdecznie na naszym kanale. Poruszymy dzisiaj pewien dość kontrowersyjny temat. Obalimy pewien mit, który mówi, że nie wolno wsadzać kolumn podłogowych do małych pomieszczeń. A właśnie, że wolno. Czym jest małe pomieszczenie? Wszyscy pewnie już w głowie macie patodeweloperkę warszawską, 9 m2. Tak, to jest małe pomieszczenie. Jakie jest największe małe pomieszczenie? Powiedziałbym 15 metrów, 16, nie więcej. To jest moim zdaniem ta przestrzeń, o której dzisiaj będziemy mówić. Dlaczego ludzie w ogóle panicznie podchodzą do kolumny podłogowej w małym pokoju? Nie trzeba się tego bać. Gasimy tą niepotrzebną czerwoną lampkę, która być może gdzieś tam się Wam zapala. Szukając samemu, kierując się sercem i wzrokiem, łatwo jest przesadzić w tej kwestii, ale z naszą pomocą no problem. Pokażę Wam dzisiaj kilka propozycji, jakie kolumny wybrać właśnie do pomieszczenia od tych 8 do 15 metrów. Zostawcie suba, bo to nie koniec zabawy w pogromców mitów. Niebawem na naszym kanale pojawi się w zasadzie kontrast, zupełne przeciwieństwo tego filmu. Pokażemy Wam monitory w dużym pomieszczeniu. Takie wiecie, wyjątki potwierdzające regułę. Celem tego filmu nie jest demonizowanie monitorów. Chcemy Wam po prostu pokazać ciekawą, może nawet nieoczywistą alternatywę. Przejdźmy do konkretów. Przygotowałem dla Was listę kolumn w najróżniejszych budżetach. Przejdźmy do numeru 1. Jest nim Indiana Line Nota 550X. Kolumny te są dość bezpieczne. Nie będą kłuły w uszy albo nie zmiażdżą nas basem. Powiedziałbym, że grają po tej delikatnie cieplejszej stronie, ale bardzo przyjemnie mi się ich słucha, tak na dłuższą metę, bo są kolumny, które zrobią efekt wow, jak tylko wchodzimy do pomieszczenia i za chwilę siedzimy, krzywimy się takie no dobra, ale ja już chcę wyjść. Nie. Te kolumny to jest bardzo bezpieczny wybór. Te kolumny polecam zestawić Wam z Cambridge'em AXA35, jeśli chcecie uzyskać taki żywy dźwięk, lub z bardzo ciekawą propozycją Taga Harmony HTR 1000CD. To jest mini wieża, uwaga, hybrydowa mini wieża, która zapewni Wam więcej takiego mięska i ciepełka. Drugą propozycją są kolumny od Dali, konkretnie model Oberon 5. Pewnie słyszeliście już wiele razy o Oberonach siódemkach. To jest po prostu ich mniejszy brat lub siostra.
Oberony grają dźwiękiem dynamicznym, troszeczkę bardziej basowym. Przede wszystkim działa to tak jak rozmiar buta. Po prostu zmniejszamy Oberona siódemkę do piątki. Dopasowujemy kolumnę do odpowiedniego pomieszczenia. Względem Indiana Line będą grały większą energią, troszkę większym basem. Są to kolumny po prostu z większą ilością charakteru. Nie ma już w nich tej uniwersalności, która miała Indiana. Oberony piątki przede wszystkim Wam polecam zestawić z Marantzem PM6007. Jest to wzmacniacz grający troszeczkę jaśniejszym dźwiękiem, więc kontrujemy właśnie takie nasycone, zwarte, dynamiczne kolumny. Jeśli chcecie i potrzebujecie takiej bardziej iskrzącej góry, jeszcze więcej energii i właśnie takiego jasnego, precyzyjnego brzmienia, polecam Wam Oberony piątki zestawić z Cambridge'em CXA61. Numer 3 naszej dzisiejszej listy, KEF Q550. W przypadku tych kolumn, jak i innych, które dzisiaj się pojawiły i się jeszcze pojawią, KEF jest najbardziej rozbudowaną serią, bo mamy i monitory, mniejsze podłogówki, średnie i największe. Także tutaj cały wachlarz i najróżniejszej wielkości pomieszczenia obsłużymy serią Q od KEF-a. Q550 grają całkiem nasyconą średnicą, ale to nie jest tak, że ten środek jest wypchnięty. Nie brakuje im i dołu, i góry. Oczywiście mówimy o kolumnie jednak mniejszej, do małego pomieszczenia, więc to nie jest kolumna efekciarska. Powiedziałbym, że idzie w stronę takiego naturalnego brzmienia. Jeśli jeszcze nie sprecyzowaliście swojego gustu, to jest podobny poziom bezpieczeństwa co Indiana Line. Nie są to kolumny, które Was zamęczą, znudzą albo właśnie zszokują jakimś takim nieprzyjemnym, przeostrzonym pasmem. Jakie wzmacniacze do Q550? Jeśli chcecie zachować klarowność, nie podbarwić dodatkowo tego dźwięku, świetnie się sprawdzi Cyrus One. To jest równogrający wzmacniacz. Jeśli szukacie więcej ciepła, polecam Wam Audiolaba 6000A. Numer 4, tak jak mój ulubiony album Black Sabbath. System Audio Saxo 40. Są to kolumny grające równym dźwiękiem. One nie są specjalnie podkolorowane w żadnym tutaj paśmie. Charakteryzują się bardzo ładnym detalem. Mają taką nutkę analityczności, ale dosłownie nutkę. Nie są to kolumny laboratoryjne wyprane z jakichkolwiek emocji. Saxo 40 będą najbardziej podatne na amplifikację. Usłyszycie najwięcej barwy, która jest schowana we wzmacniaczu. Jeżeli o tych mowa, przede wszystkim Atoll IN50. Jest to jeden z moich subiektywnie ulubionych wzmacniaczy. Gra po prostu takim ciepłym, ale mega dynamicznym, kontrolowanym dźwiękiem. Także świetnie się zgra z tymi kolumnami. Druga propozycja dla osób lubiących nieco więcej właśnie wyrazistości, takiej mgiełki w górze, lampka Fez Silver Luna.
Numer 5. Sonus Faber Lumina 3. O Sonusach już mieliście okazję pewnie posłuchać w filmie, w którym się zawijałem w dywan, rozwijałem się z tego dywanu. Także pojęcie włoskiej szkoły grania tam oczywiście możecie zgłębić. Lumina 3 to jest kolumna grająca dźwiękiem charakternym, ale takim zwiewnym, delikatnym, napowietrzonym. Właśnie ta włoska szkoła grania przemawia przez te kolumny. Jest to kolumna grająca czarującym dźwiękiem. Przede wszystkim dla fanów jazzu, jakiejś muzyki akustycznej. Tam, gdzie chcecie usłyszeć kształt instrumentu i kubaturę pomieszczenia. Jeśli chcecie uzyskać turbo doładowaną włoską szkołę grania, połączcie Sonus Fabera Luminę z Tagą Harmony HTA 2000B. Jest to elektrownia, uzyskacie nasycone granie, ale z fajną, taką przyjemną subtelnością. Jeśli chcecie mniej tego turbo, śmiało pójdźcie w Atola IN100. Rozwija on koncepcję 50, o której przed chwilą wspomniałem, gra troszkę równiej. Numerem 6 dzisiejszej listy są audiowektory QR3. QR3 to przede wszystkim kolumny dla fanów przestrzeni i tej ekstremalnej wyrazistości. Tutaj wstęga robi całą robotę. Jest to kolumna neutralna, ale bardzo detaliczna. Nie mylmy tego z jasną kolumną, taką sztucznie wyostrzoną, żeby uzyskać taki pozorny efekt detalu. Nie. Tutaj mamy bardzo ładną przestrzeń i precyzję w brzmieniu. Chcąc uzyskać koncertowe brzmienie na audiowektorach, przede wszystkim zestawcie je z Audiolabem 9000A. Jest to wzmacniacz, który zapewni Wam konkretny bas, konkretną energię i szybkość, ale też odpowiedni detal i właśnie tą wyrazistość w górze, której po prostu nie zgasimy. Jeśli chcielibyście troszeczkę ocieplić audiowektory, przede wszystkim zestawcie je z Regą, model Elicit. Tutaj uzyskacie dźwięk gęstszy, bardziej oleisty i nasycony. Dla numeru 7 naszej listy założyłem specjalny uniform, mój t-shircik Klipscha. Konkretnie mam na myśli Klipsze Heresy. Heresy przede wszystkim zachwycają średnicą. Jest to w średnicy najbogatsza opcja z dzisiejszego zestawienia. No i oczywiście nie są to kolumny, które basem Was w takim pomieszczeniu zniszczą, ale zapewnią przepiękną przestrzeń. Są to kolumny dla osób, które wiedzą, czego w dźwięku szukają. Przede wszystkim trójwymiar. Słyszycie idealnie całą akustykę pomieszczenia, w którym muzyka została nagrana. Słyszycie muzyków i wokale właśnie przez tą bogatą średnicę wydają się trochę większe. Tak jakbym miał głowę jakąś taką. Heresy zasługują już na jakiś wybitny wzmacniacz. Bardzo je lubię słuchać z lampą. W tym przypadku Haiku Sensei robi robotę. Także możecie ich posłuchać z Vincentem 228. Jest to wzmacniacz hybrydowy, więc uzyskacie znacznie więcej dynamiki i drive'u.
Słuchajcie, strach ma wielkie oczy. Mam nadzieję, że po tym filmie nie będziecie się bać podłogówek w małym pomieszczeniu. Jeśli to zrobimy z głową, to nie ma żadnych przeciwwskazań. Jeśli macie dodatkowe pytania, śmiało piszcie do nas, dzwońcie, jesteśmy do Waszej dyspozycji. Na dzisiaj to wszystko. Serdeczne dzięki i do zobaczenia.